Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony KOTangens. Kontynuujemy sobie informator maturalny. W tym odcinku zadanie pięćdziesiąte piąte, a jego treść brzmi następująco. W kartezjańskim układzie współrzędnych X Y przekątne równoległe boku A B C D przecinają się w punkcie S, tak, o współrzędnych jedenaście drugich i siedemnaście drugich. Bok A B tego równoległoboku zawiera się w prostej o równaniu y równym x minus jeden oraz y równym trzy x minus sześć. I teraz z racji, że to jest prosta A B, to jest prosta A D, to my możemy sobie wyznaczyć współrzędne punktu A, tak? Poprzez przyrównanie tych dwóch prostych, czyli będziemy mieć tak. Teraz tak, trójkę na tą stronę to będziemy mieć minus dwa x, bo mamy x minus trzy, równa się nam minus cztery, czyli x równa się dwa. Czyli y równa się dwa minus dwa to się równa zero, czyli ten nasz punkt A będzie miał współrzędne dwa i zero. I teraz tak, musimy jakoś dotrzeć do tego punktu, do wierzchołka B. Jak my możemy do tego sobie podejść? No bo będziemy mieć, powiedzmy tako, tutaj mamy to A, B, C i D, tak? No i wiemy, co my właśnie stąd wiemy. Stąd my wiemy, że możemy sobie ten punkt C teraz wyznaczyć, tak? Bo mamy A, czyli tak środek to będziemy mieć dwa plus X C na dwa równa się jedenaście drugich, to stąd X C równa się dziewięć oraz zero plus Y C na dwa będzie się równało siedemnaście drugich, to stąd Y C równa się siedemnaście, zatem punkt C będzie dziewięć i siedemnaście. I teraz tak, my wiemy, że co? Że na pewno A D będzie sobie równoległe do B C. Zatem ten punkt C będzie leżał na prostej y równe trzy x plus b. Tak? A dlaczego na takiej akurat? Dlatego, że te proste, na których leży, leży odcinek A D oraz na, prosta, na której leży odcinek B C, muszą być do siebie równoległe z racji, że jest to równoległobok, tak? Więc teraz my wrzucamy do tej prostej ten nasz punkt C, czyli mamy tak siedemnaście równa się trzy razy dziewięć to mamy dwadzieścia siedem, dodać b, to stąd b będzie równe minus dziesięć, tak? Czyli nasza prosta będzie trzy x minus dziesięć. Dobra. I co dalej my możemy z tym zrobić? Wiemy, że mamy już prostą tą A B, tak? Możemy sobie to, czyli mamy o tą prostą oraz mamy tą prostą. No to teraz przecięcie tych dwóch prostych e, będzie tą naszą, e, naszym punktem B, tak? Czyli przyrównujemy trzy x minus dziesięć równa się prosta A B była o równaniu x minus dwa, czyli tak, x bierzemy na stronę lewą, dziesiątkę na stronę prawą, otrzymujemy, że x jest równy cztery oraz y będzie równy oczywiście x minus dwa, czyli cztery minus dwa, czyli będzie to dwa, a zatem punkt B będzie miał współrzędne cztery oraz dwa. I tym sposobem otrzymujemy cztery punkty za to zadanie.